Dzień dobry Państwu. Dziękuję bardzo za przyjęcie przez Państwo zaproszenia na dzisiejszą konferencję prasową, na której przedstawimy ofertę kulturalną naszego miasta Białej Podlaskiej na okres wiosny, najbliższych 2 miesięcy. Będzie się działo bardzo dużo. Szczegółowy wykaz kilkudziesięciu przedsięwzięć znajdziecie Państwo w kalendarzach inicjatyw artystycznych miejskich instytucji kultury oraz na ich stronach internetowych. Dzisiaj chcielibyśmy skoncentrować uwagę mieszkańców Białej Podlaskiej na tych najważniejszych. Jednocześnie bardzo chciałbym nas, mieszkańców miasta, zachęcić do takiego wspólnego świętowania wydarzeń kulturalnych, do spotkań w pięknych okolicznościach przyrody naszego skarbu, jakim jest Park Radziwiłłowski, oraz odwiedzania naszych instytucji kultury przy okazji zaproponowanych przez nas wydarzeń. Wydarzenia zaplanowane na maj. Te, których autorem i organizatorem jest Bialskie Centrum Kultury. 11 maja zapraszamy na wystawę malarstwa Krzysztofa Bojarczuka do Galerii Podlaskiej. Jest to artysta związany z Podlasiem, pochodzi z Radzynia Podlaskiego, dziś mieszka w Nowym Sączu, ale w swojej bogatej twórczości prezentuje urodę przyrody naszego południowego Podlasia. 12 maja spotkajmy się na uroczystościach miejskich 34. Pułku Piechoty. Przypomnę, że jest to nasze miejskie święto wyróżniające nas jako społeczność bialską na tle historii okresu międzywojennego. O przedstawienie szczegółów bardzo proszę pana dyrektora Zbigniewa Kapelę.
Święto 34. Pułku rozpoczniemy przed pomnikiem na ulicy Warszawskiej o godzinie 10. Następnie o godzinie 11:30 odbędzie się uroczysta msza święta w kościele świętego Antoniego przy ulicy Narutowicza. I następnie przemaszerujemy na Plac Wolności i oczywiście na Placu Wolności odbędzie się piknik wojskowy. Co jest atrakcją? No oczywiście, tak jak na pikniku wojskowym, największymi atrakcjami jest oczywiście wystawa sprzętu wojskowego, ale również i służb mundurowych. I zaproszenie przyjęły do nas takie instytucje i jednostki wojskowe. Będziemy gościć Warszawską Brygadę Pancerną z Wesołej, która zaprezentuje nam pokaz sprzętu statycznego czołgu Leopard oraz pokazu statycznego broni strzeleckiej i indywidualnego wyposażenia żołnierzy. Przyjedzie do nas również Stoisko wystawiennicze Muzeum Sił Powietrznych z Dęblina. Swoje siły bojowe zaprezentuje również 23. Brygada Lekkiej Piechoty stacjonująca pod Białą Podlaską. Oczywiście atrakcją artystyczną będzie koncert Orkiestry Wojskowej z Siedlec, połączoną z częścią taką, może nie z częścią, ale połączoną z występem artystycznym zespołu wokalnego Brevis z Bialskiego Centrum Kultury, zespołu Chwilka z Bialskiego Centrum Kultury. Co jeszcze? No oczywiście cały pokaz umundurowania i sprzętu naszych tutaj miejskich służb i instytucji mundurowych. Piknik, może tylko powiem, że piknik potrwa od godziny 13 do godziny 17 na Placu Wolności. Zapraszam serdecznie.
Jest to niedziela, czas, który warto spędzić rodzinnie, a ze względu na atrakcyjność prezentacji pewnie byłoby grzechem nie zabrać ze sobą najmłodszych. Kolejne z wydarzeń to pierwszy Bialski Festiwal Muzyki Organowej i Kameralnej, którym inicjujemy ten rodzaj wydarzeń w naszym mieście. To zupełnie nowa jakość oferty kulturalnej w Białej Podlaskiej. Moim marzeniem jest, aby ta zainicjowana przeze mnie i przez współpracowników idea rozwijała się także w kolejnych latach w dwóch kościołach. Kościele pod wezwaniem błogosławionego Honorata Koźmińskiego oraz w kościele świętego Antoniego będziemy mogli w sumie obejrzeć trzy koncerty znakomitych wykonawców i kompozytorów muzyki organowej i kameralnej pochodzących z takich krajów jak Słowacja, Niemcy oraz Nowa Zelandia oraz Polska oczywiście. Ten międzynarodowy charakter festiwalu i jego wysoka wartość artystyczna, jak ufam, spotkają się z bardzo ciepłym i życzliwym przyjęciem naszej bialskiej, dodam, pewnie wymagającej publiczności. 18 maja z okazji jubileuszu dziesięciolecia zespołu Dance Academy Studio odbędzie się uroczysty koncert. To wspaniała formacja, trenują w niej już kolejne pokolenia dzieci i młodzieży. To na pewno zjawiskowe przedsięwzięcie dostarczające mnóstwa estetycznych wrażeń uczestnikom.
Ja tylko uzupełnię, że Dance Academy Studio otrzymało w tym roku z okazji dziesięciolecia Bialską Nagrodę Kultury za działalność artystyczną, którą będzie pan prezydent wręczał na koncercie galowym.
Dyrektora.
19 maja rozpoczynamy sezon motocyklowy. W niedzielę spotykamy się od godziny 9 na Placu Wolności, gdzie tradycyjnie całymi rodzinami będzie można podziwiać piękne, ryczące maszyny. Następnie po paradzie uczestnicy przejadą do Serpewic, gdzie w kościele Ojców Kapucynów odbędzie się msza święta, a potem piknik nad urokliwym Bugiem. Serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Białej do uczestniczenia w tym przedsięwzięciu. 24 maja zostaną zrealizowane równolegle dwa przedsięwzięcia. Pierwszy w Galerii Podlaskiej będzie dotyczył wystawy komiksu Krzysztofa Wyrzykowskiego. Drugi to zaproszenie z Klubu Kultury Eureka na podsumowanie bajki, bajeczki, Poczytaj mi babciu, poczytaj mi dziadku i Puchatek. Jest to impreza, w której prezentują swoją twórczość nasi milusińscy przedszkolacy z Białej Podlaskiej, a tę twórczość czytają im ich opiekunowie, dziadkowie. 26 maja zapraszamy na ulicę Brzeską do naszej sali koncertowej na koncert zespołu pieśni i tańca Podlasiacy oraz Kapeli Ludowej Podlasiacy z okazji Dnia Matki, przy okazji jubileuszu 40-lecia tych zespołów. Towarzyszyć tej uroczystości będą także pokazy taneczne zespołów Domino oraz Impuls. 29 maja spotykamy się na Brzeskiej na jubileuszu Klubu Seniora Zacisze. W maju swoją ofertę przygotowała też Miejska Biblioteka Publiczna w Białej Podlaskiej i są to przede wszystkim 20. Bialskie Dni Książki Dziecięcej pod hasłem W barwnym rytmie.
W tym roku naszą propozycją jest klimat muzyczny, stąd w barwnym rytmie. 15 maja rozpoczynają się te wydarzenia pod hasłem Wszystko gra. To będą to gry, zabawy, zajęcia, także spotkanie na temat wykonywania instrumentów muzycznych w Bibliotece Barwnej. 19 maja tutaj będzie koncert zespołu Fasolki. To będzie taka kulminacja, oczywiście pokazy zumby, także kiermasz we współpracy ze Stowarzyszeniem Bibliotekarzy Polskich, kiermasz, z którego dochód zostanie przeznaczony na Stowarzyszenie Wspólny Świat i Ośrodek w Zalutyniu. Następnie 22 maja Co słychać? Spotkanie autorskie z Anną Czerwińską-Rydel, autorką książek dla dzieci i młodzieży, m.in. o tematyce muzycznej. Kolejne wydarzenie, co jest grane, rodzinne rozgrywki muzyczno-taneczne, także bardzo serdecznie zapraszamy do udziału w tych wydarzeniach rodziców z dziećmi i mam nadzieję, że ta nasza propozycja przypadnie Państwu do gustu.
Myślę, że wielu z nas, pokolenie dzisiejszych rodziców, z rozrzewnieniem wspomina hity Fasolek. Ja sam dzisiaj śpiewam je swoim dzieciom. Sądzę, że to będzie wspaniała zabawa dla kilku pokoleniowych rodzinnych składów. Majowa oferta Muzeum Południowego Podlasia obejmuje przede wszystkim Noc Muzeów, do której preludium będzie otwarcie wystawy twórczości Janusza Towpika zatytułowanej W Krainie Baśni. To znany plastyk dokumentujący i ilustrujący wydawnictwa dla dzieci, także podręczniki szkolne.
Twórczość Janusza Towpika nas zainspirowała do tego, aby tegoroczną Noc Muzeów, która się odbywa już po raz 11, dedykować dzieciom. Twórczość Janusza Towpika jest bardzo bajkowa, baśniowa ze względu na tą część jego pracy twórczej związaną z ilustrowaniem książek, podręczników, bajek, baśni. Był znakomitym rysownikiem zwierząt, wykonywał rysunki do encyklopedii zwierząt, rysował przepiękne pejzaże, więc chcielibyśmy przedstawić tę Noc Muzeów właśnie w taki sposób baśniowy, bajkowy. Będą to poza zajęciami plastycznymi, warsztatami plastycznymi, różne zajęcia ruchowe, gry, zabawy, konkursy. Między innymi dzieci będą miały okazję zobaczyć, jak dawniej może ich rodzice lub nawet dziadkowie oglądali bajki, czyli z tak zwanego diaskopu, co jest dzisiaj już takim przedmiotem bardzo muzealnym. Ponadto przedstawimy też w formie nagrania bajki, które właśnie Janusz Towpik projektował pod diaskop. Już będzie to taka forma uwspółcześniona, żeby dzieci, percepcja była tych bajek łatwiejsza. Będzie też koncert piosenek dla dzieci. Zaprosimy dzieci do wykonywania lampionów, ponieważ to jest noc muzeów, więc zakładam, że rodzice pozwolą dzieciom przebywać znacznie dłużej, może nie do 24. Już ten koniec Nocy Muzeów to raczej rezerwujemy dla rodziców, których zapraszamy na nocne zwiedzanie wystawy z przewodnikiem, ale żeby dzieciom ułatwić, rozjaśnić drogę do domów, to będą wykonywały lampiony.
I wszyscy, jak ufamy, damy się porwać wyobraźni i pozwolimy przenieść w krainę baśni. Serdecznie zachęcamy do odwiedzenia Parku Radziwiłłowskiego i muzeum właśnie podczas Nocy Muzeów 18 maja. To były propozycje, które nasze instytucje kultury przygotowały na miesiąc maj.